Tekst manny na 13 kwietnia. Jeśli nie spożyjecie ciała Syna Człowieczego i nie napijecie się Jego krwi, nie macie w sobie życia. Ewangelia Jana, rozdział 6, werset 53. Komentarz parauzyjny. Chętnie, drogi Panie, spożywamy, przyswajamy dla swoich potrzeb zasługę Twojej czystej natury ofiarowanej za nas, dla naszego usprawiedliwienia. Chętnie też będziemy uczestniczyć z Tobą w kielichu cierpień, świadomi, że cierpienie z Tobą jest błogim przywilejem, by w słusznym czasie także z Tobą panować, być z Tobą umarłymi, by w przyszłości wiecznie z Tobą żyć, być takimi jak Ty oraz dzielić z Tobą miłość i chwałę jako Twoja oblubienica. Obyśmy byli wierni nie tylko w praktykowaniu symbolu, ale także rzeczywistości. Błogosławiony Panie, słuchamy Twego słowa, mówiącego: kielich, który ja piję, pić będziecie, i chrztem, którym jestem chrzczony, ochrzczeni będziecie. Panie, sami z siebie nie jesteśmy w stanie złożyć takiej ofiary, lecz łaska Twoja nam wystarcza, ponieważ jesteśmy całkowicie Twoi, teraz i na zawsze. Reprint numer 2436. Komentarz epifaniczny. Jedzenie ciała Syna Człowieczego między innymi oznacza przyswajanie sobie przez wiarę Jego doskonałej ludzkiej natury, a picie Jego krwi między innymi oznacza przyswajanie sobie przez wiarę Jego doskonałego życia. W ten sposób przyswajamy sobie od Chrystusa dokładną równowartość długu obciążającego nas na skutek grzechu Adamowego. Ta przyswajana doskonała ludzka natura i życie sprawiają, że jesteśmy uznani za doskonałych i posiadających doskonałe życie. Bez tego przyswajania jesteśmy martwi w Adamie i nie możemy mieć życia, lecz dzięki niemu mamy życie. Jedzenie jego ciała i picie jego krwi, szczególnie to ostatnie, między innymi oznacza także współudział Kościoła w jego ofiarniczej śmierci. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Ewangelia Mateusza, rozdział 26, wersety od 26 do 28.
A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb, pobłogosławił, złamał i rozdając uczniom, powiedział: bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało. Następnie wziął kielich, podziękował i dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, gdyż to jest moja krew przymierza, która wylewa się za wielu na odpuszczenie grzechów. 1 Koryntów rozdział 11 wersety od 23 do 29. Ja bowiem przejąłem od Pana to, co też wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb, podziękował, złamał i powiedział: to jest moje ciało za was, wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Podobnie po wieczerzy, wziął kielich i powiedział: ten kielich to nowe przymierze w mojej krwi, to czyńcie, ilekroć pijecie, na moją pamiątkę. Gdyż ilekroć spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha, ogłaszacie śmierć Pana, dopóki On nie przyjdzie. Dlatego kto by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winien będzie ciała i krwi Pana. Niech więc człowiek poddaje samego siebie próbie i w ten sposób niech je z tego chleba i pije z tego kielicha. Kto bowiem je i pije niegodnie, bez uwzględnienia ciała pańskiego, je i pije wyrok na samego siebie. Ewangelia Jana rozdział 6 wersety od 47 do 58. Ręczę i zapewniam was, kto wierzy we mnie, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Wasi ojcowie jedli na pustyni mannę i poumierali, to jest chleb, który zstępuje z nieba, aby każdy, kto z niego spożyje, nie umarł. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożyje z tego chleba, żyć będzie na wieki, a chlebem, który ja dam za życie świata, jest moje ciało. Żydzi zaczęli więc sprzeczać się między sobą i mówić, jak on może nam dać spożyć swoje ciało? Jezus więc odpowiedział im, ręczę i zapewniam was, jeśli nie spożyjecie ciała Syna Człowieczego i nie napijecie się Jego krwi, nie macie w sobie życia. Kto karmi się moim ciałem i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wzbudzę w dniu ostatecznym. Gdyż moje ciało jest prawdziwym pokarmem, a moja krew jest prawdziwym napojem. Kto karmi się moim ciałem i pije moją krew, trwa we mnie, a ja w nim.
Jak mnie posłał Ojciec, który żyje, a ja żyję przez Ojca, tak też karmiący się mną, taki będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który zstąpił z nieba, nie jak spożyli ojcowie i pomarli, kto karmi się tym chlebem, żyć będzie na wieki. 1 Koryntów rozdział 10 werset 16. Kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, czy nie jest wspólnotą krwi Chrystusa? Chleb, który łamiemy, czy nie jest wspólnotą ciała Chrystusa? Rzymian rozdział 6 wersety od 3 do 10. Czy nie wiecie, że my wszyscy, ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć? A zatem przez chrzest zostaliśmy pogrzebani wraz z Nim w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak byśmy i my prowadzili nowe życie. Bo jeśli jesteśmy złączeni z Nim w podobieństwie Jego śmierci, z pewnością będziemy, co do zmartwychwstania, wiedząc to, że nasz stary człowiek został razem z Nim ukrzyżowany, aby grzeszne ciało zostało zniszczone, byśmy już dłużej nie służyli grzechowi. Kto bowiem umarł, został uwolniony od grzechu. A skoro umarliśmy z Chrystusem, wierzymy, że też wraz z Nim będziemy żyć, wiedząc, że Chrystus wzbudzony z martwych już nie umiera, śmierć nad Nim już nie panuje. Bo gdy umarł, dla grzechu raz na zawsze umarł, a gdy żyje, żyje dla Boga. Rozdział 8 werset 10. Jeśli jednak Chrystus jest w was, to chociaż ciało jest martwe z powodu grzechu, duch jest żywy dzięki sprawiedliwości. 1 Koryntów rozdział 15 wersety od 29 do 34. W przeciwnym razie co robią ci, którzy chrzczą się ze względu na umarłych? Jeśli umarli w ogóle nie bywają wzbudzeni, to po co się ze względu na nich chrzczą? Po co i my każdej godziny podejmujemy ryzyko? Codziennie umieram, bracia, zapewniam, na waszą chlubę, którą mam w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Jeśli po ludzku walczyłem z dzikimi zwierzętami w Efezie, jaka moja korzyść? Jeśli umarli nie są wzbudzani, jedzmy i pijmy, bo jutro pomrzemy. Nie łudźcie się, złe więzi towarzyskie psują dobre obyczaje. Otrzeźwiejcie naprawdę i przestańcie grzeszyć. Niektórym bowiem z was brak zrozumienia Boga, mówię dla zawstydzenia was.
Kolosensów rozdział 1 werset 24. Teraz raduję się w cierpieniach ze względu na was i ze swojej strony uzupełniam w moim ciele braki udręk Chrystusowych, za Jego ciało, którym jest zgromadzenie. 2 Tymoteusza rozdział 2 wersety od 10 do 12. Dlatego wszystko znoszę przez wzgląd na wybranych, aby i oni doświadczyli zbawienia, które jest w Chrystusie Jezusie wraz z chwałą wieczną. Wiarygodne to słowo, bo jeśli wspólnie umarliśmy, wspólnie też żyć będziemy, jeśli wytrwamy, wspólnie królować będziemy, jeśli się zaprzemy, On też nas się zaprze. Żydów rozdział 13 wersety od 13 do 16. Wyjdźmy więc do Niego poza obóz, niosąc Jego pohańbienie. Nie mamy tu bowiem miasta trwałego, ale za przyszłym tęsknimy. Przez Niego więc nieustannie składajmy Bogu ofiarę uwielbienia, to znaczy owoc warg wyznających Jego imię. Nie zaniedbujcie też dobroczynności i wzajemnej pomocy, takie bowiem ofiary podobają się Bogu. Pieśni 325, 123, 277, 135, 259, 132, 299. Wiersze Brzasku, 47, aż on przyjdzie. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5342. Tekst manny na 13 kwietnia. Jeśli nie spożyjecie ciała Syna Człowieczego i nie napijecie się Jego krwi, nie macie w sobie życia. Ewangelia Jana rozdział 6 werset 53. Pytania, czy w tym tygodniu jadłem, jadłam Jego ciało i piłem, piłam Jego krew? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.